Ziomek, y, macie pod tym odcinkiem zostawić y, pięćdziesiąt łapek w górę, to jest Nubę. I zaczynamy. Ja będę sobie Spike'iem. Nie wiem, dlaczego mi się chce. No nie wiem, potem sobie zagram tym jakby nie, tym nowym jak stu nie, tylko Kapitan Pse. Czyli zapomniałem, jak się nazywa, będziemy grać jeszcze e, w Roblox, może nie. To będziemy, jeszcze może sobie pogramy w normalnego brawa. Na razie, na początek dobrze mi idzie. No Brawl można sobie zainstalować przez H P Moda. H P Moda się instaluje przez Google. Dobra. Czy nie mówcie, że jestem słaby, bo jestem naprawdę słaby. Czy nie umiem sobie. Co? O nie, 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 załatwiaj mnie. Ej, ale dobrze mi idzie. Dobrze. Jak mówię dobrze, to przegrywam. Nie. Przegrałem, ale... Nie wiem. Możemy sobie jeszcze pograć. Sobie sobie jeszcze Kapitanem Ruffsem. Nie chcę się grać w stroju, bo strój jest słaby. No nie słaby, ale sobie pogramy tak. O, gram z krukiem. Może wygramy. Właśnie on tak dziwnie strzela. No ja nie lubię kogoś brać. Czy... Może z szelką. Kapitan Ruffs kontra szelka. No wygrałem. No, rzucimy byle gdzie to. No, rzucimy na przykład to. No, mamy to. Nie, może damy radę. Dobra. Zabijemy tu. Będziemy mieć siódemkę, mamy już. Mm, jestem smutny. Dobra. Zabijemy. I wygrałem to. Nie wiedziałem, że to tak łatwo pójdzie. Dobra. Kapitan Ruffs. Ale jak się fajnie to gra. Dobra. Jeszcze jak to zrobić. No to, że jest słaby, ale nie będę narzekał. Dobra. Ej. Co? Wiecie? Nie. A jak on... Co? Jest jakiś ogon. Jak on to zrobił? Dobra, też jest też to zrobiłem. Dobra, ej, to... Nie, jak to jest, to musisz go załatwić. P, załatw go. Nie chcę cały czas minusów mieć. Nie, to do tej pory to mam same minusy. Eee, czekaj, dobra. Nie, dobra, nie chcę się grać w Brawla. To Czy mam ogólnie fajne gry? Brawl Stars. Normalne, sobie powiem. Zamianego Brawa. Dobra. Pogramy sobie z żadnej postaci nie dupnąłem, znaczy dupnąłem. Na innym koncie zaraz wam pokażę. Mm. Yy, wyloguj, nie patrzcie się. Potwierdź. No. A. Mhm. Czekamy. No. Patrzcie, coś wam pokażę małym grałem. Bu, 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 co jest jakiś typka. Mm, dobra. Jestem ziomek, no wiecie. A dołączajcie do tego też, do tego też klubu. Jest fajny. Ale wiem. Czy to będzie na klejnotach? Znaczy już się przyzwyczaiłem do klejnotów. Klejnotów. Nie no, nie wiem, jak to się mówi. Ale dobra. Mm, to jest moje. A, a nie. Zawsze mówię, to jest moje, żeby nikt mnie zabierał. No i tak, tego nie słyszał. Ale spoko. Spoko, spoko. Dobra. Nie, nie. Dobra, typ zabrał. Typ ogarnięty jest. Mhm. Mm, mm, mm. Dobra. A, nie. Załatwił mnie. A to jest w ogóle mój drugi odcinek. Będzie jeszcze więcej. Codziennie nagrywam jeden odcinek. To czekajcie. Nie. Czy oni mnie cały czas załatwiają? Oni na mnie polują? Dobra. Ej. Nie, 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 nie. Tylko na niego nie. Mm, dobra, mam wszystko. Zgarnąłem to. Dobra, mam wszystko. A prawie. Nie, ja nie mogę pójść, mam najwięcej. Jeszcze na kapitana Rafsa. Tego Rafsa. Nie będę szedł. Nie. Ja nie chcę. My nie chcemy zginąć. Nie. Mam najwięcej. Dobra. Pułapkę. Dobra, ja też idę. W ogóle cały czas mówię dobra. Mm. Ech, dzisiaj ten odcinek będzie trwał piętnaście minut. Mm. O nie! Przegramy to. Nie. Oni się cieszą. Mm.
Mm. Nie, przegramy już, to już jest zgwarantowany. Mhm. No, przegraliśmy. Nie wiem, dlaczego przegrywamy. Ale nie wiem, słabo mi się gra, bo pogram na tym. Hmm, może kogoś zaproszę. Czekaj, dołączajcie do klubu Pakarzy i, i Gui Typo, co? Aha. Gdyby ty idzie na tamto, dobra, muszę sami się nie. Więc ja myślałem zawsze, że to jest jakiś ogień. Dobra, weźmy, pomóż. Dobra. Nie, kruk, kruk. Kruk mnie załatwi. Jak oni dobierają kruka? Ale ja mam tylko jedną legendę, a to niesprawiedliwe. Jest... Nie. No dobra, ja się nazywam Ziomek, ale musicie wpisać Konrad Lenovo, ale nie wiem dlaczego. Ale tak to się nazywam Ziomek. Dobra. Mhm. Dlaczego napisane z? A ja się tak samo nazywam, albo Ziomek się nazywam. Ziomowski? Nie wiem. No powinien się Ziomek nazywać. Dobra. Yy, lecimy na nich. Gdzie oni są w ogóle? Gdzie oni się chowają? Mm. Mm. Nie pimo, oj, pimo, oj, pimo. W ogóle. Nie. Zagram coś innego teraz. Może. Mm. No. Może sobie pogramy teraz w... Czekaj. Robloxa. Jakieś obby. Obby sobie pogramy Robloxa. Obby Roblox. Mm. Nie. Gdzie się opłaca w Robloxa? W Among Us. Among. Among Us. Among Us. Czy ja mam cheaty? Widzicie sami. Znaczy chyba nie wiem, co mi się stało z skinami. Dobra. Offline. Mm. Mi się... E, Asja. Nie mogę też wejść.
A, może nie mogę się tego nazwać. Czekaj. No, coś mi nie działa. No, Among Us mi nie działa. Już nie wiem, w co pogramy. Mm, dobra, w to. No, jestem w to słaby bardzo. Ale mm, pogram se. Dobra. Mhm. Dobra, gramy. Yy, ja mam tyle. Co to jest? Jeden mam, a. Czaję. Dobra. To mi zajęło sekundę. To się nazywa jetpack, musicie napisać. Nie. Nie chcę marnować kasy. To się skończył czas. Skończył się mój czas. Mm, mm, mm. Dobra. Play. Czekaj, gdzie to się klika? Musimy poczekać. Dobra. Może teraz mi pójdzie lepiej. Znaczy nie będę brał za furę. Nie opłaca się. Oj, a muszę, tylko pies spoko. A nie muszę. Mhm, mhm. Mm. Nie. Nie. Ale kupiłem też życie gówniane. Ale jesteśmy już tu. Dobra. Idziemy. Normalnie się idzie. Musimy uważać. Oj, ja to wezmę. Już nawet daleko jestem. O, jestem teraz jakimś wolfony. O, fajny ten robot. Mm. Zbijam się. Nie. Dobra. Będzie tyle. Mhm. Dobra, czekamy. Mhm. Zaraz będę się żegnała, to zaraz. Za minutę dwie. Mhm. Gramy. Pięć. A ja w ogóle mam nakaz YouTube. E, typy. To było oszukane. Nie miałem szans.
Już jestem słaby w to. Wczoraj zacząłem grę. Jestem słaby. Mm, mm. Nie, nie mam kasy. Dobra. Kupię to. Będziemy chodzić dalej. Miałem tyle. Dobra. Gramy. No to fajna gra. I co? Już jestem. Ja to nigdy nie byłem. Dobra. Nie, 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 nie. Nie. Dobra, już będę kończył. No to pa. I pa.